Uznanie bezsilności. Temat, który jest non-stop obecny w terapii leczenia uzależnień, w pracy z osobą dotkniętą problemem z uzależnienia, także w pracy z osobą, która jest gdzieś tam definiowana przez różnych terapeutów jako osoba współuzależniona. Dla mnie jest to też osoba, która dotknięta jest problemem uzależnienia. Tak pracuję z osobami przez innych nazywanymi współuzależnionymi. Ale rzeczywiście temat uznania bezsilności jest tematem trudnym, bo niby wszystko jest jasne na tablicy, gdy ja to rozrysowuję albo gdy to tłumaczę, no to wydaje się to bardzo czytelne, nie? Bezsilność, czyli no nie mam na coś wpływu, mogę się z tym kopać, takie przysłowiowe kopanie się z koniem, mogę walić głową w mur, aż sobie ten łeb rozwalę, a mogę to zaakceptować, obejść przeszkodę i osiągnąć swój cel bez strat własnych. Natomiast bezradność to jest właśnie to, kiedy osoba dotknięta problemem uzależnienia po prostu uznała, że nie warto nic robić, że jest już na to skazana, że będzie piła, ćpała, robiła różne inne rzeczy. To jest właśnie bezradność. To jest to poddanie się i to jest zmierzanie ku śmierci, kalectwu, samotności, cierpieniu. Tak to właśnie fajnie wygląda na różnego rodzaju moich zajęciach, warsztatach, ale też inni terapeuci kapitalnie to przedstawiają. Ja słucham różnych podcastów i wiem, że teoretycznie przedstawienie bezsilności jest fajne, łatwe i osoby, które tego słuchają, a są trzeźwe, uczestniczą w terapii, no wszystko rozumieją. Rozumieją, mówią, że jest okej, że tym razem to już pojęły, w czym tkwi problem, uznały bezsilność, zaakceptowały. <laughs> No i tym samym nie będą kopały się z koniem. I czy tego nie robią? Ano robią. Te wszystkiego rodzaju wpadki, zapicia, kolejne ciągi, kolejne terapie w ośrodkach leczenia uzależnień, czy indywidualne, czy w NFZ-cie, kolejne chodzenie na meetingi powodowane jest tym, że ktoś znowu spróbował pić, próbował brać narkotyki, Ktoś znowu zagrał, bo pomyślał, że uznanie bezsilności było tylko czasowe lub warunkowe. Warunkowe. Na przykład zrobiłem to dla syna, ok, syn pełnoletni, mogę pić. Zrobiłem to dla żony, ale ona odeszła, no to mogę pić. Albo czasowe, a zrobiłem to na 2 lata, tak gdzieś tam przysięgałem w kościele albo komuś, po 2 latach mogę pić. Różne są przykłady tego, jak sobie klienci, oni o tym nie mówią, ale ja to wyczytuję z tego, jak się zachowują, jak łamią abstynencję, to już doskonale wiem, że nie było uznania bezsilności dożywotniego, bo ja na przykład, wizualizując sobie takie proste przykłady, wiem, że jestem bezsilny wobec tego, że nie zatrzymam pociągu na torach, jak stanę, pomimo tego, że mam nadwagę i może słonia bym dał radę zatrzymać, no ale z pociągiem nie dam sobie rady, więc uznałem tą bezsilność, tak? Nie stanę naprzeciwko lokomotywy rozpędzonej, wiem, że mnie zmiażdży. I tak samo jest z uzależnieniem. Też wiem, że nie napiję się wódki czy piwa, czy innego alkoholu, bo mnie to zmiażdży, bo nie zatrzymam tego. No ale to trzeba sobie wypracować. Trzeba gdzieś tam doskonale sięgnąć pamięcią do tyłu i zobaczyć, ile razy próbowałem zatrzymać tą lokomotywę. Nie jest to proste. Z tą bezsilnością mierzymy się codziennie, kiedy pojawiają się różnego rodzaju wyzwalacze, głody, zażycia, napicia się. No trzeba po prostu o tej bezsilności pamiętać. Trzeba też dzielić się swoimi problemami z uznaniem bezsilności z innymi terapeutami, uzależnionymi, współuzależnionymi, no kimkolwiek, z grupą wsparcia tak zwaną. I wtedy rzeczywiście można cały czas się w tym kierunku rozwijać. Bez rozwijania się co do uznania bezsilności nie osiągniemy stanu równowagi psychicznej, zdrowotnej, stanu zadowolenia z życia, ze zmian, które wprowadzamy, bo cały czas będziemy mieli w głowie, że cholera jasna, jeszcze kiedyś spróbuję, jak nie dziś, to za rok. Po co? Spróbujesz nie dziś, ale za rok i za rok będziesz leżał pijany w rowie czy gdzieś tam, albo w domu i cała rodzina będzie patrzyła na kogoś, kto po raz kolejny zawiódł. No bo tak odbierają to osoby najbliższe, nie? One myślą, że zawiedliśmy, że mieliśmy może złe intencje, no różne takie rzeczy. Ja wiem, że to tak nie jest. Ja wiem doskonale, jak ciężko jest uznać tą bezsilność i że to nie jest prosta sprawa, ale to wiem ja, tak? Ja patrzę na to tak obiektywnie, gdzieś z boku, przez pryzmat wiedzy, doświadczenia własnego, a i doświadczenia w pracy z klientami. No a niestety nasi najbliżsi tego nie wiedzą. Oni też doświadczają tego, że czują się bezsilni. Kompletnie bezsilni.
No najgorsze jest to, że często czują się bezradni, że też się poddają. Mówią, tu już nic nie da się zrobić. No i ja ich też rozumiem, no bo jeżeli wielokrotnie próbowali kogoś ratować bez skutku, bez rezultatu, straty są coraz większe po stronie tej osoby, którą tak kochają, którą próbują ratować, no to mają prawo poczuć bezradność. A gdyby poczuł bezsilność, no cóż, jak poczujesz bezsilność, to szukasz innego wyjścia. Szukasz innego sposobu na to, żeby problem rozwiązać albo żeby coś w życiu zmienić. Ja bardzo nie lubię tego słowa rozwiązać problem, tak? W pracy jako prawnik rozwiązuję problemy, nie? Piszemy jakieś pisma, coś komuś wyjaśniamy. W terapii raczej coś zmieniamy. Więc z tym uznaniem bezsilności jest tak, że jeżeli uznamy bezsilność wobec alkoholu, wobec narkotyków, wobec pijanego partnera, pijanej partnerki, że jesteśmy bezsilni, wszystkie nasze dotychczasowe reakcje nic nie przyniosły, to coś zmieńmy, zmieniajmy. Zmieniajmy z tą dobrą intencją, że to wpłynie na zmianę po stronie mojego partnera, po stronie mojej. Zmieniajmy w kierunku tego, żebym ja wreszcie zaczął być z czegoś zadowolony. Pamiętajcie, że trzeźwiejemy dla siebie. Dla siebie uznajemy bezsilność, nie dla syna, nie dla rodziny, ani dla psa. Bo i takie mam przypadki, że ktoś tam no bardzo mocno jest na tym psie zawieszony. To nie jest nic złego oczywiście, ale chodzi mi o to, że uznajemy bezsilność dla siebie. Tylko będąc zadowoleni z tego, co robimy, z życia, my możemy w czymś komukolwiek pomóc. Dotyczy to zwłaszcza osób, które towarzyszą osobie uzależnionej. No, towarzyszą, cierpią, tak, no nieodłącznym jakby elementem towarzyszenia osobie uzależnionej może być cierpienie. W zasadzie jest po prostu cierpienie. Więc skoro już uznałem, zaakceptowałem, że nie mogę nic zmienić, to go zostaw, odejdź. Odejdź w taki sposób, żeby to wpłynęło na zmianę jego życia, bo czasami jest to jedyne rozwiązanie. Odejście, pozostawienie innym pracy do wykonania, którą dotychczas robiliśmy my jako rodzic, jako partner, bezskutecznie. Także temat rzeka, temat bezsilności. Ja mówię o nim dlatego, że jutro zaczyna się miesiąc trzeźwości, sierpień. Też będę bardzo aktywny na moich grupach wsparcia. Jadę też na dyżur do ośrodka Prometeusz w Mysłowicach. Więc myślę, że warto w tym miesiącu, ci, którzy będą planowali, żeby ten jeden miesiąc rzeczywiście był miesiącem, kiedy nie sięgną po alkohol, Żeby pomyśleć o tej bezsilności, że to nie jest nic złego, że to są moje zasoby. Uznanie bezsilności to jest mój nieprawdopodobny zasób, moja mądrość, moja siła. I uznanie bezsilności właśnie sprawia, że kiedy jesteśmy w tym miesiącu, powiedzmy jednym w roku, sierpniu trzeźwi, to jesteśmy autentycznie zadowoleni, bo uznaliśmy, że czegoś nie kontrolujemy, nie jesteśmy w stanie być szczęśliwi sięgając po butelkę czy po narkotyki. Więc może ten miesiąc, w którym nie sięgniemy po to, sprawi, że pójdziemy dalej. Będziemy chcieli zrozumieć, jak pracować nad uznaniem bezsilności, jak to zaakceptować. Będziemy w stanie dostrzec w ogóle, jakie mam profity z tego, że ja uznałem swoją bezsilność. Bo rzeczywiście różnie z tym bywa, jak to jest gdzieś tam postrzegane tak powszechnie, to uznanie bezsilności. Niestety, no, często jest to kojarzone z jakąś oznaką słabości, z jakimś upośledzeniem, ograniczeniem, a to <laughs> właśnie tak nie działa. Ja z dużym współczuciem patrzę na osoby wokół, które mają problem z akceptacją, że na coś nie mają wpływu. No, wzbudzają moją szczerą taką litość. No tak. To tyle na dzisiaj. Uznałem, że muszę coś nagrać po dłuższej przerwie. I uznałem, że będzie to fajnym podsumowaniem takich dość licznych interwencji, które ostatnio prowadzę z osobami mocno, mocno powracającymi do nałogu. Pozdrawiam wszystkich i życzę miłego